Ówcześni mieszkańcy Piotrowic postanowili wznieść w swej wsi kościół przepiękny, jakiego oko nie widziało. Budowa trwała długo. Robotnicy, że gdy na ziemiach śląskich rozpanoszyli się obcy przybysze, głosy jakoweś z tych naczyń przedziwnych płatały im złośliwe figle. Tak by kościół nie służył obcym, by przebudować go nie mogli.
Starą we Wleniu, a Władków ten stary dobrze pamięta, jak do nich wstąpała kobieta święta.
Wszystkim to wiadome, że przed wiekami zamek we Wleniu był siedzibą Henryka Brodatego i jego świętej małżonki Jadwigi. Wokół jej żywota krąży wiele podań. Wszystkie wszakże podkreślają dobro i szlachetność jej serca. Jako że mieszkała wysoko w zamku, który góruje nad okolicą, królowa Jadwiga słyszała zawodzenia biednych mieszkańców Gródka Wleńskiego, którym przede wszystkim brakowało jadła.